Siema, z tej strony Yamal E A P i dziś omówimy pilkarskie comunity od jakiegoś czasu, a jeśli podoba Ci się taki content, to zostaw suba i like. Pierwszą rzeczą jest to szacunek do innych. Ja, robiący ten film, zauważyłem, że prawie nikt nie ma szacunku do siebie. Jedyny, którzy nie byli w prawie, nigdy nie byli w dramie, to Witrix i Pitloto, inny na przykład Notels i Szymon kropka F T B L. Ale to tylko moja opinia. Druga rzecz to kopiowanie i zabieranie filmów, tak robili i niektórzy robią, w szczególności Notelsu, który też prawie do nikogo nie ma szacunku i pierwszą lepszą osobę wyzywa. Drugą osobą to był Kacpix, który kopiował na zbanowany koncie z szesnastu tysiącami subów, ale już przestał i niedawno wbił tysiąc subów. I teraz chcę wyjaśnić, jak możemy to odbudować. Na pewno dobre by było, żeby nikt nie kopiował filmów szablonów i żeby było stereo community. A jeśli chcesz materiał top dwadzieścia piłkarskich youtuberów all time, to napisz w kom, please,